Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Haul będzie z Pepco, taki bardziej wielkanocny, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, to Was zapraszam. Napis Love razem z takim okienkiem, które można tutaj sobie otworzyć i wsadzić zdjęcie, czy tam, wiecie, dziecka, czy ukochanej osoby, czy psa, czy kogokolwiek. Także taki napis Love jako pierwszy. Kolejna rzecz, może serwetki, takie tulipanki. Stwierdziłam, że teraz Wielkanoc to będę robiła takie kolory właśnie bardziej może w róż, czy właśnie w jakiś biały, coś w tym stylu, więc wzięłam z tulipanami i to jest tu jakaś cena? Nie wiem, to chyba 3 zł kosztowały te serwetki, także takie serwetki. Znowu późno nagrywam, więc mogę być taka żółta trochę, no ale nieważne. Kolejna rzecz, która mi się bardzo spodobała, która po prostu pierwsze co zobaczyłam, to mówię, że muszę wziąć tego zająca. I to jest właśnie zajączek, który ma tutaj takie srebrne jajo w koszyczku. Mega. Pewnie większość dziewczyn, które chodzi do Pepco, to widziało go. Albo tą kurę białą, złotą, biało-złotą dużą, albo właśnie tego zająca. I on kosztował 12 zł, jest z tej serii wielkanocnej. I mega mi się właśnie spodobał. Taki zajączek. Tutaj też ma takie srebrne elementy. Bardzo ładny. To tak w sumie wzięłam, tak bo mega uroczo to wyglądało. To są takie kurczaczki. <laughs> Każdy w innym kolorze. <laughs> Mega śmiesznie to wygląda. Tutaj jest jeszcze różowy, jakiś fioletowy, niebieski, <laughs> pomarańczowy, także mega śmieszne. <laughs> Naprawdę. I to kosztowało mnie 2,99. Też z kolekcji wielkanocnej. Dajcie znać, czy Wam się takie puchate kurczaczki podobają, bo mi bardzo. Następną rzeczą będzie taka świeczka zielona. I to też jest Pepco Home. I kosztowała 4,99. Z taką wstążeczką zieloną tutaj, typowo, wiecie, wielkanocna. Jeszcze nie wiem, gdzie ją użyję, ale mi się bardzo kolor spodobał. To jest taki właśnie typowo wielkanocny. To są kurki, które wypatrzyłam dopiero później. One są z ceramiki. Takie mają wyżłobienia tutaj w środku. Trochę myślałam na początku, że może to jest solniczka i pieprzniczka, ale jednak się okazało później, że to są zwykłe takie ozdoby. Bo chciałam bardzo mieć właśnie jakąś kurę i myślę, że użyję właśnie te kurki jako ozdobę na Wielkanoc.
I to kosztowało 4,99. Nie wiem, czemu taka była cenówka po prostu przyklejona. No ale takie dwie kurki. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Właśnie, bo byłam też w Dealzie i tutaj w ogóle <laughs> z tym opakowaniem to też nieźle. Może tak Wam pokażę. To są takie ciasteczka wielkanocne, które przypominają mazurki. Właśnie i początkowo wzięłam opakowanie takie bez tej plamy tutaj rozjechanego lukru, ale później okazało się, że nagle nie ma kodu kreskowego, więc pani poszła i wymieniła na to, gdzie była ta plama tutaj. No ale to wiecie. Trochę mi to tak... Nie byłam zadowolona do końca, ale... No ale podobają mi się i tak te ciasteczka, będą fajnie wyglądały na stole. Właśnie wielkanocnym, więc jeśli macie ochotę, to w Dealzie są za 4 zł chyba. Związana z Wielkanocą, ale kupiłam deskę nową, drewnianą, właśnie no taką z rączką, bo już muszę wyrzucić tamtą, bo bardzo, bardzo już jest zjechana. I ta deseczka kosztowała 10 zł. Także myślę, że fajne. Ogólnie zaleca się, żeby używać szklanych, że są najbardziej higieniczne. Wiecie, proste takie w myciu, ale jednak trzeba na nie uważać cały czas, żeby nie stłuc. Więc takie najpopularniejsze są drewniane. Jeżeli nie wiecie, jak dbać o deskę, żeby się tak, wiecie, grzyb nie robił i tak dalej, to przed pierwszym użyciem trzeba albo sodą oczyszczoną, albo olejem właśnie naoliwić tą całą deskę i wtedy nie będą wnikać do środka te wszystkie mokre rzeczy jakieś. Nie będą się po prostu resztki jedzenia rozkładały, także deseczka z Dealza, takie słodycze na koniec, może Was zaciekawią. Tutaj mam takie czekoladki miętowo-truskawkowe. Nie wiem, czy kojarzycie te After Eight typowe czekoladki, które są takie bardzo popularne. I tutaj właśnie jest smak truskawka, mięta. Także jeśli macie, to jest jakby miętowe słodycze są w waszych upodobaniach, to zachęcam was, bo jeszcze były pomarańczowe z tej serii. I to chyba kosztowało 5 zł, bo tam w Dealzie są takie jakieś małe kwoty. Herbatka, jakiś Lipton cytrusowy z owocami cytrusowymi, pewnie będzie limonka, pomarańcza, cytryna. Także fajna herbatka. No i nie wiem, pierwszy raz to będę jadła. Nie znam tego za bardzo. Ale to są jakieś szczęśliwe hipopotamy. <laughs> Tak mi to rozczuliło, takie fajne to jest. Nie wiem, czy kojarzycie z Kindera.
I to jest smak chyba mleczno-orzechowy. W haulu będzie tyle. Mogę wyglądać trochę na zmęczoną, ale właśnie przyszłam po tej galerii, po tym centrum, po tym wszystkim. Ciężko mi było światło tutaj dopasować, bo już jest prawie 19. Także mam nadzieję, że taki haul Wam się spodobał. Zaraz nagram dla Was drugi, bo jeszcze mam taki trochę kosmetyczny. Także ściskam Was ciepło. Do następnego. Pa, pa!